Rekolekcje Wieczernik 9. Przygotowanie do spowiedzi świętej przed zesłaniem Ducha Świętego. Część trzecia z 8. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, natchnij mnie odwagą i daj mi siłę do przyjęcia całej mojej niemocy i nędzy. Daj mi łaskę życia w prawdzie, w duchu pokory i wdzięczności. Oświeć moje sumienie, aby rozpoznało wszystko, co rani Twoją miłość i wzbudź w moim sercu szczerą skruchę, która zrodzi mocne postanowienie poprawy i pragnienie zadośćuczynienia za moje winy. Duchu Święty, przez niepokalane serce Maryi oraz przeczyste serce świętego Józefa, obdarz mnie łaską czystego serca. Amen. Cały czas trwaj w modlitwie o światło Ducha Świętego. Być może odczuwasz już gotowość, aby rozpocząć rachunek sumienia i zacząć szukać swoich grzechów, zaniedbań i uchybień. Ale nie do końca o to chodzi. Nie szukaj swoich grzechów, szukaj zranionej miłości. Poproś dziś Ducha Świętego, aby pokazał Ci obecność Bożej miłości w Twoim życiu. Poszukaj różnych jej przejawów. Dostrzeż sytuacje i wydarzenia, które były dla Ciebie konkretnymi łaskami. Spróbuj poszukać i docenić dobro, jakie stało się Twoim udziałem przez najbliższe Ci osoby. Zacznij ten rachunek sumienia od wdzięczności. A kiedy już podziękujesz, niech to będzie pierwsze pytanie, które zadasz sobie w rachunku sumienia. Czy moje serce jest wdzięczne? Czy jestem osobą, która docenia dobro, jakiego doświadcza? Na czym się koncentruję? Czy bardziej na tym, co dobre, czy raczej na tym, co złe? Pamiętaj, że to, na czym się koncentrujesz, rośnie. Czy dostrzegam subtelną obecność Bożej miłości w moim życiu? Pamiętaj, droga wdzięczności jest królewską drogą Ducha Świętego. Pełną treść rekolekcji Wieczernik 9 znajdziesz na stronie www.wieczernik9.pl.